W bardzo malowniczych okolicznościach odbył się w piątek 14 czerwca pierwszy otwarty plener malarski. Na nekielskim rynku zebrało się ponad 20 pasjonatów malarstwa, nie tylko z gminy Nekla. Celem pleneru, któremu przyświecało hasło „To, czego nie dostrzegamy na co dzień”, było przede wszystkim propagowanie sztuki i malarstwa olejnego. Wydarzenie to zorganizowała wicedyrektorka Zespołu Szkół w Nekli.
Jest okazja, żeby się spotkać, wypróbować swoje możliwości, a może spróbować po raz pierwszy czegoś nowego. Technika ciekawa, miejsce ciekawe. Próbują ludzie. Są w grupie osoby, które już miały do czynienia z malarstwem olejnym, między innymi moje gimnazjalistki, ale większość zdecydowanie po raz pierwszy maluje techniką olejną. Nie wspomnę o tym, że w ogóle od dłuższego czasu, chyba po raz ostatni w szkole podstawowej. Radzą sobie świetnie.
Działania terenowe poprzedziły zajęcia teoretyczne z prezentacjami twórczości wybitnych malarzy. Uczestnicy otrzymali od organizatorów wszystkie niezbędne przybory. Powód udziału w plenerze w większości przypadków był oczywisty i nie wymagający rozwinięcia.
Bo lubię malować. Lubię malować, no.
Swoich sił na sztalugach spróbowali zarówno gimnazjaliści, jak i samorządowcy, choćby radny znany z rysowania podczas sesji.
Kiedy są dosyć nudne obrady, to pan chwyta za długopis i rysuje pan sobie coś tam na kartkach. Skąd to zamiłowanie?
Ja od dziecka tak lubiłem rysować i z czym <laughs> rozwijałem się tak, jak mogłem, nie? Szkoły nie skończyłem plastycznej, ale taki samouk jestem.
A co z plastyki miała w szkole wiceburmistrz Nekli?
Piątkę. Ale to nie było chyba sprawiedliwe, ponieważ ja nie mam za bardzo duszy artystycznej, aczkolwiek, no, jeśli chodzi o malowanie, aczkolwiek jestem uczniem takim uważnym i jak ktoś mi podpowie, to ja bardzo idę za nauczycielem. No staram się, jak mogę, no, nie każdy musi być super we wszystkim.
Super przyjemnością było oglądanie w akcji Marka Janusza Lewandowskiego, znanego wrzesińskiego malarza, który w pełni oddał się swojej pasji na policyjnej emeryturze i z zaangażowaniem wspiera teraz wszelkie artystyczne inicjatywy.
Bardzo ciekawa inicjatywa pani Aldony i będę ją wspierać całym ciałem i całą duszą.
Może coś takiego warto we Wrześni zorganizować?
No, było organizowane w przeszłości i być może też coś takiego zorganizujemy przy poparciu władz lokalnych, samorządu, jak najbardziej.
Zwieńczeniem tego przedsięwzięcia będzie oczywiście poplenerowa wystawa.